Cześć, dzisiaj będę tatą kąpielowym. Pokażemy Wam, na czym polega miłość do wody w kąpieli. Jesteśmy już gotowi do kąpieli. Ida dzisiaj specjalnie na potrzeby filmu będzie się kąpała w pieluchomajtkach. Normalnie kąpiemy się bez, ale wyjątkowo ze względu na to, że Ida jest wstydliwą dziewczynką, dzisiaj kąpiemy się w pieluchomajtkach.